Hej, wbiło mi 300 widzów. Czysta! Jakiś czas temu zastanawiałem się nad, nazwijmy to modą, która panowała wśród amerykańskich vlogerów, anglojęzycznych, lepiej oddaje całokształt sprawy. Polegało to mniej więcej na tym, że ci co bardziej popularni vlogerzy wymyślali specjalną nazwę dla grupy osób, która ich subskrybuje. Na przykład subskrybenci Filipa DeFranco to jest Franco Nation, Olga K ma swoje Moosh Army, Nana Lu ma Lunatics, <laughs> co jest w ogóle komiczne, no ale to dla tych, co znają dobrze angielski. To Tabascos do swoich subskrybentów zwraca się per audience, co jest zrozumiałe i stwierdziłem, że aha, dla szpanu też coś takiego zrobię. Nie miałem pomysłu, jak coś takiego zrobić, więc stwierdziłem, że nie będę podążał za głupią modą i czegoś takiego nie zrobię. Bo jak inaczej mogę nazwać swoich widzów? Widzów, widzów. Czujcie się widzami! Czuliście to? Jakoś tak bardziej kompletnie jest. Dziękuję za uwagę i hej!
Dżem.
Nie musiałeś tego lizać, to ohydne jest. <laughs>